Jan Szczerbiński podczas pogrzebu powiedział o nim: żołnierzu Polski, pieśniarzem byłeś duszy ludzkiej i wsłuchać się potrafiłeś w najtajniejsze, najdroższe jej drgania. Ująć pięknem swego słowa zdołałeś jej radość, ból i tęsknotę. I tworzyłeś pieśni przepiękne o miłości człowieczej, o jego dumie i radości, o chwale jego bojów za prawdę. Dzisiaj w cyklu Zapomniani bohaterowie Jerzy Żuławski, poeta, legionista. Jerzy Żuławski, herbu Szeliga, urodził się czternastego lipca tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku w Lipowcu w rodzinie ziemiańskiej. Lata dzieciństwa spędził w rodzinnym majątku w Młynnem pod Limanową. Uczęszczał do gimnazjum w Bochnie, następnie do szkoły realnej w Krakowie. Od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku studiował na Politechnice w Zurichu. W latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt piątym do dziewięćdziesiątego ósmego studiował na Wydziale Filozoficznym Uniwersytetu w Bernie, gdzie uzyskał doktorat na podstawie rozprawy o Baruchu Spinozie. Po powrocie do Polski uczył w gimnazjum w Jaśle i Krakowie. Od tysiąc dziewięćset drugiego roku poświęcił się wyłącznie pracy literackiej. Żuławski był związany ze środowiskiem krakowskiej młodopolskiej bohemy artystycznej. Przyjaźnił się z Janem Kasprowiczem, Stanisławem Przybyszewskim, Lucjanem Rydlem, Kazimierzem Przerwa-Tetmajerem. Publikował między innymi w krakowskim Życiu i w Chimerze. Przez krótki czas był współpracownikiem Krytyki. Po tysiąc dziewięćsetnym roku dużo podróżował. Obok eseistyki literacko-filozoficznej, która odegrała dużą rolę w okresie Młodej Polski, Żuławski uprawiał różne gatunki literackie. Opublikował liczne przypowieści filozoficzne zebrane w tomach, opowiadania prozą, Kuszenie szatana, bajka o człowieku szczęśliwym. Był autorem wielu nowel oraz cyklu powieściowego o tematyce współczesnej, Lans Femine. Napisał także wiele dramatów o tematyce historycznej i współczesnej, chętnie wystawianych przez teatry w Krakowie, Warszawie i we Lwowie. Największym powodzeniem cieszyła się baśń sceniczna Eros i Psyche, przedstawiająca w siedmiu odsłonach dziejących się w różnych momentach historii odwieczną walkę dobra i zła, ducha i materii. Dramat posłużył również jako libretto do opery Ludomira Różyckiego. Zgodnie z duchem epoki, bohaterami jego utworów literackich były zazwyczaj jednostki wybitne, uwikłane w mechanizmy historii i życia społecznego. Bohaterkami zaś kobiety fatalne, demoniczne, uosabiające niszczącą potęgę płci.
Największy rozgłos zdobył Żuławski trylogią księżycową Na srebrnym globie, Zwycięzca, Stara Ziemia. W intencji autora była to zbeletryzowana refleksja nad procesami cywilizacji. Wykorzystując najlepsze wzory powieści fantastycznej, opisał tu pierwszą ziemską, nieudaną wyprawę na Księżyc. Ocaleni rozbitkowie dają początek nowej rasie, selenitów, odciętych od źródeł kultury, dysponujących niezrozumiałymi szczątkami przedmiotów i ustnym przekazem o ziemskim pochodzeniu, który daje początek mitowi religijnemu. Dwie pierwsze części trylogii przedstawiają właśnie mechanizmy powstawania i rozwoju religii oraz porządku społecznego. Część trzecia przenosi akcję na Ziemię, gdzie cywilizacja się starzeje, zapewnia postęp techniczny i dobrobyt, ale zmierza do unifikacji społecznej i zaniku indywidualizmu. Ta filozofia kultury wpisana jest brawurową, sensacyjną akcję, obfitującą w dramatyczne wydarzenia i barwne postacie. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Żuławski zamieszkał na stałe w Zakopanem. Był współzałożycielem Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego i współredaktorem pisma Zakopane. Prowadził w willi Łada otwarty dom literacki, w którym gościli Witkacy, Leopold Staff, Kasprowicz, Tetmajer. Urzeczony górami wiele razy przebywał w Alpach, robił odkrywcze wyprawy w głąb Tatr. Uczestniczył także w wielu akcjach ratunkowych. Pisał: Wiedza, która pomagała mi poznawać świat, była jak cegły, którymi budowałem mój dom. Ale w pewnej chwili zrozumiałem, że on nie powstanie, jeśli brak mu zaprawy, doświadczeń, emocji i czasu dla siebie, tylko dla siebie. Musiałem poznać samego siebie. Nie mogłem dać obcemu człowiekowi zamieszkać w moim domu. Najstarszy syn Żuławskiego, Juliusz, po latach wspominał: W głębi domu najmniej dostępny był pokój ojca. Kiedy pracował przy biurku, widywałem przez uchylone drzwi do jadalni jego plecy w skórzanym serdaku, długie ciemne włosy i szczupłą, silną rękę z piórem na zielonym suknie biurka, obok srebrnej maszynki z parującą kawą. Był to pokój szczególnie pobudzający wyobraźnię dziecka. Regały i szafy z kolorowymi grzbietami książek, szabla damasceńska i olbrzymia topograficzna mapa księżyca na ścianie, stare sztychy. Tu też, do tej jadalni czy salonu, wchodził ze swojego gabinetu ojciec. Kiedy zjawiali się najbliżsi przyjaciele, poważny nawet ponury Kazimierz Tetmajer, jowialny Jan Kasprowicz, młodzieńczy Leopold Staff. Rozparty w fotelu Kasprowicz często huśtał mnie na tłustej nodze, a ja z podziwem wpatrywałem się w jego potężny, opięty kraciastą kamizelką brzuch.
Bardzo jeszcze młody, nieśmiały Stanisław Ignacy Witkiewicz w aksamitnej kurtce nie zasiadał w tym gronie. O innych porach odwiedzał ojca w jego bibliotece, gdzie przy zamkniętych drzwiach prowadzili długie, zapewne filozoficzne rozmowy. Wieczorem, kiedy obaj z moim bratem Markiem leżeli już pod kołdrami w naszym pokoju dziecinnym, ojciec czytywał nam ustępy swojej trylogii księżycowej. Kiedy indziej widywałem ojca, jak w podkutych butach turystycznych i w owijaczach z plecakiem i liną przez ramię wracał strudzony z gór. Żuławski opublikował kilka tomików poezji. Jego wiersze przepełnione są refleksją filozoficzną dotyczącą ludzkiego poznania, doświadczania siebie i świata. Na Mięguszowieckiej Przełęczy. Pytasz mnie, pani, com widział tam z góry, z tej wśród obłoków zawrotnej przełęczy. Widziałem w dole cichych wód lazury, bezdenne rąbkiem opasane tęczy, co wyglądały jako twoje oczy, gdy łza je na mnie zwrócone zamroczy. Widziałem w dali czarodziejskie niwy, skąpane w morzu słonecznego złota, wyglądające jak ów kraj szczęśliwy, który stworzyła moich snów tęsknota, gdzieś poza życia jawą i żałobą, a kędy nigdy ja nie będę z tobą. A bliżej czarne, w mgłach przepasne turnie, takie posępne jako myśli moje, co ku błękitom spiętrzają się górnie i zaś jak skały w toń, tak w oczy twoje patrzą i nań w niebo wstępną drogą. Wznieść się mnie w głębiach zatonąć nie mogą. Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, Żuławski, chcąc walczyć o wolną Polskę, wstąpił do Legionów Piłsudskiego, gdzie między innymi pracował w Departamencie Wojskowym, a później rozwinął działalność publicystyczną na terenie Królestwa. Między innymi redagował w Łodzi pismo do broni. Krótko przebywał w Wiedniu przy Naczelnym Komitecie Narodowym. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku trafił do Komendy Legionów w Piotrkowie jako podporucznik, pełniąc funkcję łącznika komendy ze sztabem pierwszej brygady. Kiedy czterdziestoletni Żuławski podejmował decyzję, że jego miejsce jest u boku legionistów walczących o wolną Polskę, do swoich dwóch synów, później będzie miał jeszcze trzeciego, napisał wiersz Testament mój.
Synkowie moi, poszedłem w bój, jako wasz dziadek, a ojciec mój, jak ojca ojciec i ojca dziad, co z legionami przemierzył świat, szukając drogi przez krew i blizny do naszej drogiej ojczyzny. Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg i nim wy męskich dojdziecie sił, jawą się stanie, co dziadek śnił, szczęściem zakwitnie, krwią wieków żyzny, łan naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, lecz gdyby Pan nie dał wejść zorzy z krwi naszych ran, to jeszcze w waszej piersi jest krew na nowy świętej wolności zew. I wy pójdziecie pomni spuścizny na bój dla waszej ojczyzny. Latem tysiąc dziewięćset piętnastego roku Żuławski zachorował na tyfus. Do ciężko chorego męża przyjechała jego żona. Była w ciąży. Jerzy Żuławski zmarł dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku w szpitalu polowym w Dębicy w czasie epidemii tyfusu. Jego trzeci najmłodszy syn, Wawrzyniec, przyszedł na świat czternastego lutego tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Podczas pogrzebu Jan Szczerbiński powiedział: Żołnierzu polski, pieśniarzem byłeś duszy ludzkiej i wsłuchać się potrafiłeś w najtajniejsze, najdroższe jej drgania. Ująć pięknem swego słowa zdołałeś jej radość, ból i tęsknotę. I tworzyłeś pieśni przepiękne o miłości człowieczej, o jego dumie i radości, o chwale jego bojów za prawdę. Umiłowałeś ogromnie prawdę, a z dziejów jej męczeńskich owładałeś czarem swego słowa, bolesne, ale chwalebne boje styczniowych bohaterów, idących w śnieżne zawieje i złowrogie lasy w walce o wolność ojczyzny. Pieśniarzem byłeś duszy narodu. Żegnamy cię w sen wiekuisty, wielką i rzewną nadzieją, że nadejdzie dzień, w którym złocisty promień słońca polskiego wesołą ci wieczność twą poniesie nowinę, że Polska, którą pięknem opiewałeś, a potem trudem, męką i śmiercią służyłeś, jest wolną, potężną i wielką.